Wybór smartfona nigdy nie jest oczywisty. Zależy od tego, jakie mamy potrzeby. Na przykład jedni wolą drobne urządzenia, inni preferują te z dużym ekranem. Nie bez znaczenia jest też to, ile pieniędzy możemy przeznaczyć na telefon. W tym materiale przedstawimy warte uwagi propozycje od Samsunga. Flagowe modele Samsunga to te z serii Galaxy S. Dostępny od tego roku Galaxy S5 oferuje przełomowe nowości. Przede wszystkim jest całkowicie wodoodporny. Możemy bez obaw zanurzyć go w wodzie, a na co dzień nie musimy obawiać się rozmów w deszczu. Ekran 5,1 cala wykonany w technologii Super AMOLED ma rozdzielczość Full HD. Przełomowa jest możliwość nagrywania filmów w rozdzielczości 4K, dostosowanej do najnowszych telewizorów. Smartfon możemy zabezpieczyć, korzystając z wbudowanego czytnika linii papilarnych. Topowe smartfony są droższe, ale warto pamiętać, że posłużą nam dłużej. Dowodem na to jest model S4, który wciąż znajduje się w ofercie T-Mobile i śmiało konkuruje z nowszymi urządzeniami. Ekran Super AMOLED jest tylko nieznacznie mniejszy niż w S5 i również ma rozdzielczość Full HD. Duża moc procesora wciąż pozwala na uruchamianie dowolnych aplikacji i gier. Wyróżnikiem serii Galaxy S są ciekawe tryby sterowania wzrokiem i gestami, na przykład przez przesuwanie dłoni przed ekranem. Tańszą opcją jest Galaxy Grand 2. To model ze średniej półki cenowej, który wyróżnia się wysokiej jakości, wyjątkowo dużym ekranem o przekątnej aż 5,25 cala i rozdzielczości 720 na 1280 pikseli. Smartfon ma też porządny, czterordzeniowy procesor, który zapewnia płynność działania aplikacji i gier. Wśród praktycznych funkcji znajdziemy opcję szybkiej wymiany danych z innymi smartfonami Samsunga oraz możliwość uruchamiania wielu aplikacji na jednym ekranie. Jeśli potrzebujemy mniejszy smartfon, warto zwrócić uwagę na Ace 4. To udany kompromis między ceną a możliwościami. Co ważne, oferuje ekran w technologii AMOLED, zapewniający świetny kontrast i bardzo szerokie kąty widzenia. Czterordzeniowy procesor oferuje dość mocy do pracy i zabawy. Podobnie jak wszystkie prezentowane do tej pory w tym filmie smartfony, Ace 4 obsługuje najszybszą łączność LTE, pozwalającą komfortowo korzystać z internetu, w tym z serwisów streamujących wideo i muzykę, w tym Wimpa. Do osób szukających najprostszych rozwiązań Samsung kieruje model Trend Plus. W przystępnej cenie oferuje pełną funkcjonalność smartfona. Uruchomimy na nim mniej wymagające gry oraz dowolne aplikacje, w tym dostępne w ofercie T-Mobile MyBox. Ekran o wielkości 4 cale jest zaskakująco wysokiej jakości, prezentuje żywe, kontrastowe obrazy, co jeszcze do niedawna nie było możliwe w budżetowych smartfonach. Przyzwoity aparat fotograficzny został wsparty lampą błyskową LED, która może też pełnić funkcję latarki. Praktycznym dodatkiem jest wbudowane radio FM. Którykolwiek ze smartfonów Samsunga wybierzemy, możemy być pewni wysokiej jakości ich wykonania oraz tego, że oprogramowanie systemowe zostało idealnie dopasowane do urządzenia.